Hej siemeczko, witajcie z tej strony Gileon i witajcie w nowym odcinku, gdzie pokażę wam nowe zadania i zmiany na Winterfest 2023, czyli po prostu na event świąteczny. Także co, wejdźmy sobie tutaj w te zakładki, zobaczmy, co tutaj mamy nowego. Prezenty Festiwalu Zimy, rozpakuj darmowe prezenty przez 14 dni i baw się podczas Festiwalu Zimy od teraz do 2 stycznia. Ok, czyli te wszystkie questy i rzeczy mamy do 2 stycznia. Ekspresowa spedycja. Graj w trybie okresowym do 2 stycznia i zostań ważnym członkiem rodziny ekspresowej spedycji. Nie ma za wielkiej przesyłki ani zbyt odległego adresu, by nie dało się idealnie dostarczyć zamówienia. Bronie i przedmioty festiwalu zimy. Lodowe przedmioty powracają ze zbrojowni. Strzelaj wybuchowymi śnieżkami ze śnieżkownika. Rozrzucaj świąteczne prezenty dla innych graczy. Mróź im nogi lodowym przysysakiem i nie tylko. I oprócz tych trzech przedmiotów mamy jeszcze bałwany i śnieżne flopery. Także spoko, ciekawe tutaj powroty itemów. No i zadania Festiwalu Zimy. Pora schłodzić konkurencję, ukończ zadanie Festiwalu Zimy od teraz do 2 stycznia. Także co, przejdźmy sobie do tych questów. O, na samej górze mamy dwie zakładki, mamy Festiwal Zimy, ukończ zadania Festiwalu Zimy i wtedy dostajemy taki kill-off. Możemy chyba, tak, sprawdzić go. Tak się tutaj prezentuje. I mamy też za ukończenie migawki jeden poziom. Ok, mamy odwiedź lokację ekspresowej spedycji, mamy też zaznaczone, gdzie tutaj lecieć. Trafię przeciwników śnieżkami ze śnieżkownika, spoko. I mamy też prezenty dnia. Dotarł nowy prezent do ekspresowej spedycji. Ej, w ogóle jak to fajnie wygląda, nie? Takie w ogóle, no nie spodziewałem się, że będzie coś takiego, spoko. To co, otwórzmy sobie. I dostaliśmy od razu itemek i nie musimy żadnego questa robić. Okej, ej, fajne, fajne. Gratulacje, wesołego festiwalu zimy. Plecak, prześwietne, prześwietne prezento ostrze. Okej, spoko, fajnie to wygląda, nie powiem, że nie. Kurde, ej, nie spodziewałem się takiego czegoś. Nice. A i co 24 godziny po prostu przychodzimy, dostajemy prezent, czyli nie ma chatki z prezentami, tylko po prostu codziennie wchodzimy sobie w zadania i klikamy to, żeby sobie to odebrać. Okej, ale ciekawe, czy jak ktoś nie odbierze w pierwszy dzień, to czy będzie mógł tą nagrodę odebrać. Chyba mi się wydaje, że nie. Ale ciekawa sprawa, fajnie to wygląda, fajny pomysł, ja myślę, że spoko. Napiszcie w komentarzach, czy wam się takie coś podoba, a jeśli się podoba, to pamiętajcie, sub z dzwonem, łapka w górę, kod GGILEON w sklepie, a ja się z wami żegnam, siemneczko.